To jest w ogóle najciekawsze.
Właśnie.
Więc teraz skupmy się na tej istocie tego rozumowania. Więc nie mamy dowodu na tą wyłączność ewolucji. Ktoś, kto by przyprowadził taki dowód, to dostałby Nagrodę Nobla, ale to nie jest z jednej dziedziny, ale pewnie z kilku. I przeszedłby do historii. Bo to jest po prostu bardzo skomplikowane rozumowanie, które by w zasadzie nic ludzkości nie dawało. Dlatego, że po co dowodzić coś, że jedyną drogą powstania inteligencji jest ewolucja? To jest potrzeba filozoficzna, czyli to taka na potrzebę takiego rozumowania, ale to nie jest potrzeba ludzkości jakaś cywilizacyjna. I nikt na takim czymś nie pracuje, no bo to po prostu nie jest ważny problem. Teraz mamy świadomość tego, że nie ma tam takiego dowodu. Nie ma w ogóle nawet próby przedstawienia rozumowania, z którego wynikałoby, że jakakolwiek inteligencja,
Okej, czyli on
że wyłącznie ewolucja jest jedyną drogą do powstania inteligencji.
to przedstawił jako przesłankę do wniosku, że Bóg jest urojony, nie przedstawiając jakby dowodu na to, że ta przesłanka jest prawdziwa. On ją przyjmuje jako prawdziwą bez żadnego dowodu.
Tak. Bez dowodu ją przyjmuję i w tej mojej polemice, którą napisałem w 2011 roku, ja na to zwróciłem uwagę. Napisałem, że Richard Dawkins tutaj napisał, że będzie bronił tej tezy, że to jest jedyna droga, a potem tego nie robi w żaden sposób. Więc to był taki mój zarzut. To jest w ogóle najciekawsze, że tak naprawdę Dawkins nie udowodnił tego, że go nie ma i popełnił po prostu błąd.
Właśnie.
Popełnił błąd w rozumowaniu i to rozumowanie może być no, dla odbiorcy tego, odbiorca tego może się po prostu poczuć oszukany. Więc dlaczego w jednej sytuacji byłoby to śmieszne, a w drugiej, tej samej logicznej, można powiedzieć, już nie jest. Więc to daje też do zastanowienia każdej osobie, czym się kieruje tak naprawdę. Czyli czy się kieruje naprawdę logiką, czy też bardziej emocjami.